Ma być boski?
Nie wiem.
Rozwinięcie się sprężyny?
Albo przeprost sprężyny.
Przeprost sprężyny. Rozprężenie się, o.
Sprężyny w sensie. Nie?
Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj na podnośniku Vectra C. Auto trafiło do nas, ee, do nas trafiło auto na brak mocy, tak? Bo jakaś kontrolka wyskoczyła, tak Boski?
Nie wiem, co tam, no coś tam mówię.
Na brak mocy i że coś podczas jazdy szczeliło i ciężko się skręca.
A podpinać komputer?
Jeszcze nie podpinałem komputera. I tak, tutaj po podniesieniu auta wypadło na ziem-, wypadł na ziemię taki kawałek. Kawałek sprężyny, tu akurat z lewej strony. Tutaj sprężyna bardzo niebezpiecznie wypadła, ponieważ nie została tutaj u góry w gnieździe, tylko wypadła poza gniazdo. Tutaj zblokowała się nad łącznikiem stabilizatora, a tutaj, nie wiem czy będzie widać, widać tam, i, a tutaj ocierała się o karoserię, także usterka bardzo niebezpieczna, w każdej chwili e, mogła się kierownica zblokować e, w którąś stronę, w którą było skręcane e, i mogła doprowadzić do tragedii, no bo jak będziemy jechać i nam kierownica zostanie w lewą stronę czy w prawą, nie damy rady jej ruszyć, najprawdopodobniej w coś wtedy możemy uderzyć. Tutaj taki element jak sprężyna, bardzo często ludzie wymieniają same amortyzatory. My tutaj od dłuższego czasu zachęcamy do wymiany przy wymianie amortyzatorów także sprężyn, ponieważ pomimo tego, że przy wymianie ona nie jest pęknięta, bardzo często po rozprężeniu jej, po ponownym ściśnięciu, one w niedługim czasie pękają. Tutaj częstym powodem też pęknięcia sprężyny jest górne mocowanie amortyzatora, które znajduje się tutaj od góry. Tutaj jest przykręcane. Jeżeli to łożysko u góry nam się zatrze, też sprężyna nie będzie swobodnie pracowała, będzie ona przeskakiwała, aż w końcu w najsłabszym punkcie padnie. Także tutaj właściciel miał dużo szczęścia, że nie zblokowało układu kierowniczego do końca, dało się autem dojechać bezpiecznie do warsztatu i nikomu nic się nie stało. My zamawiamy sprężynę. Zadzwonię do właściciela, bo tutaj widzę, że amortyzatory nie tak dawno chyba były wymieniane, przynajmniej nie jest amortyzator jakoś bardzo skorodowany. I tutaj na pewno zamawiamy sprężyny i na pewno zamawiamy górne mocowania. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiam.